Cześć barany, witam Was, moi drodzy, na czerwcowym czytaniu dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie przypomina na wstępie, że jest ogólne, więc nie musi być ono rezonujące z każdą indywidualną sytuacją, w której się znajdujecie lub znajdziecie. Skorzystajcie z tego czytania, nie trzymajcie się kurczowo, jeśli to z Wami w ogóle nie rezonuje i to nie jest dla Was, to zdecydowanie tutaj będzie dla jakiejś innej grupy baranów, nie musi być dla każdej indywidualnej osoby, więc to jest bardzo ważne. Wasze czytanie pokazane jest bardzo pod kątem miłosnym, więc tutaj będę na tym się skupiać, dlatego że niestety tutaj właśnie to tak się pokazało, ale dla osób, które były zainteresowane sprawami finansowymi, nawet nie pracą, tylko raczej finansami, to te finanse są ładnie pozytywnie tutaj pokazane, więc mam nadzieję, że ta wiadomość chociaż będzie tutaj dla Was przydatna. Na końcu wyjmę jeszcze trzy dodatkowe karty, może one będą dla Was też w jakiś sposób przydatne lub pomocne. No a teraz zaczynam i pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Z góry wielkie dzięki. Jak zawsze to jest mile widziane, bo ten kanał musi się jakoś rozwijać, także z góry jeszcze raz wielkie dzięki. Teraz tak, główna energia tutaj na ten miesiąc czerwiec dla kogoś z Was jest pokazana przy mężczyźnie. No tutaj możecie Wy być tym mężczyzną, bo mam rycerza buław, więc tutaj jest osoba, która jest znakiem ognistym, mężczyzną spod takiego znaku, ktoś, kto ma dużo pasji, ktoś, kto ma dużo energii, ktoś, kto cały czas jest w biegu, jakby ciągle jest mu mało, taki duży apetyt na życie w każdym aspekcie, ale niestety w sprawach miłosnych tutaj brakuje mu wytrwałości. On jest jakąś taką osobą, która uwielbia te zmiany w swoim życiu i jakby nie jest to być może dla niego najodpowiedniejszy moment lub po prostu jego charakter na obecny moment nie pokazuje tego, że on chce być w czymś stałym, tak? Że on chce coś tutaj budować. Przy tym rycerzu buław mam kartę świata. Wiecie, że to jest karta zamknięcia jakiegoś cyklu. To jest dobra karta pod warunkiem, czego ona dotyczy. No tutaj akurat prawdopodobnie będzie zakończenie jakiejś znajomości, zakończenie cyklu z jakimś mężczyzną. Mężczyzna coś zamknie i nie wiem, tu jest zmiana po prostu otoczenia, pracy, miejsca zamieszkania, znajomości, relacji. No, co Wam nie przyjdzie do głowy i o co Wam najbardziej będzie chodziło, to tutaj jest ta zmiana pokazana.
Być może nawet wyprowadzenie się z kraju, dlatego że tutaj przy karcie świata zawsze nam się pokazuje zagranica. Nie musi to być, ale może nawet chodzić o same urlopy, ale raczej takie zagraniczne, więc tutaj mam też tą podróż właśnie pokazaną. Teraz jeśli chodzi o kartę korzenia tej sytuacji, która się tutaj u Was pokazała, mam niestety kartę złodzieja, czyli to jest osoba, która potrafi w taki sposób, kiedy nikt na to nie patrzy, a często nawet pod naszym nosem, robić sprawy takie, które są niestety dalekie od wszelkich zasad. Czyli tu jest łamanie zasad, zdrady, osoba, która nie ma skrupułów, po prostu jeśli chce coś zyskać, to zrobi wszystko, żeby no, w jakiś sposób to uzyskać, tak. No, fałszywa osoba, fałszywe zachowanie, robienie coś za plecami, podkopywanie dołków. Jeśli w miłości, no to wiecie, że tutaj nie ma zbyt pozytywnej energii, tym bardziej przy tej karcie świata i karcie rycerza buław, no to tutaj jest naprawdę bardzo proste przesłanie. No w tej karcie tutaj macie jeszcze dodatkowej, no mamy trzy miecze, więc wiecie, no tutaj nie można, nie mogę jakby naciągać faktów, nawet gdybym tego chciała. W rezultacie macie kartę kochanków, więc tutaj wiecie, o co chodzi. Tutaj się wszystko tak naprawdę Wam poskładało, że trudno uciec od tej energii. No nic. W głowie tego czytania mamy kartę trzech monet. Tutaj byłoby jakaś szansa na to, że ktoś by chciał jeszcze nad tym popracować, chciałby tutaj w jakiś sposób coś jeszcze dla siebie uzyskać, nie wiem, wykorzystać jakiś moment, więc wszystko zależy. Jeśli tu by była sytuacja faktycznie damsko-męska i ktoś by chciał nad tym pracować, no to osoba, która nie wie o tym, że te zdrady już się gdzieś tam dokonują, czy one są jakoś przyszłościowo tutaj w czyjejś głowie i no i ktoś, kto jeszcze liczy na to, że nie wszystko się tutaj być może zakończy. W podstawie mam kartę odwróconą i tak ją zostawiłam 10 buław, więc zrzucamy jakiś ciężar. Prawdopodobnie komuś ulży, nawet jeśli to zaboli, tak jak to jest pokazane w tej karcie, to jednak ten ciężar zostanie zrzucony, zostanie to przepracowane i tutaj się to przepracowanie też pokazuje.
A to, co macie w najbliższej przyszłości, mam dziewiątkę monet, o której wspomniałam, że tutaj jeśli chodzi o finanse, jest bardzo pozytywnie i no, osoba, która jest niezależna, która posiada, która potrafi jakby sobie poradzić. I dzięki tej karcie siedmiu mieczy, wtedy przy tej energii dziewiątki monet jest osoba zaradna, więc tutaj wiecie, no wszystko, te karty mają pozytywy i negatywy, ale jeśli tutaj w pracy, no to ktoś jest bardzo zaradny, bez względu na to, w jaki sposób to chce uzyskać. Także, ale jeśli chodzi o tematy miłosne, no to niestety dziewiątka monet często pokazuje szczęśliwą singielkę lub singla, osoba też, której nic nie brakuje, ale tak jak mówię, zanim do tego dojdzie, prawdopodobnie będzie musiała tutaj jeszcze troszeczkę no, przepracować tego tematu, chyba że po prostu szybko sobie otworzy oczy, że to był najlepszy moment na to, żeby tutaj z tego odejść. Teraz jeśli chodzi o kartę lęków, obaw, mam kartę umiarkowania i to jest karta, która mówi o tym, zadbaj o równowagę w twoim życiu, zadbaj o równowagę w tobie, ok, żeby tutaj jakby popracować nad swoim spokojem. To jest bardzo ważne, czyli zadbaj o siebie, to jest bardzo ważna energia i która ma przywrócić no, jakiś balans ogólnie tutaj w waszym życiu. Umiarkowanie samo w sobie mówi zadbaj o siebie, żeby nie było czegoś za dużo. I tu sami pomyślcie o tym, z czym jesteście, w jakim temacie przekroczone są granice. Wiecie, tutaj nie chcę przykładów dawać, bo to naprawdę dotyczy wszystkiego. Czy to jest praca, czy to są jakieś złe nawyki, czy to są jakieś, wiecie, nadmiar czegoś po prostu w naszym życiu. Tam nie ma równowagi i wtedy trzeba to przywrócić do tego, żeby to było. Teraz jeśli chodzi o następną kartę i ta karta ma powiedzieć o tym, co w otoczeniu się pokazuje. Brak kontroli, ok? To jest karta, która mówi o tym, że nie ma wpływu ktoś na jakąś sytuację. Jedyne co, to cierpliwość i czekanie. Nie wiem, na odpowiedni moment, na to, żeby się wszystko uspokoiło, na to, żeby coś przepracować. Osoba, która już jakby tutaj wszystko pozbiera w sobie, co się wydarzy w przeszłości, może jakby sama siebie uwolnić z tej energii wisielca, czyli z tego zawieszenia, dosłownie i w przenośni, i wtedy rusza do przodu. Gdyby chodziło o pracę, no to jakby osoba jest w okresie oczekiwania na odpowiedź, powiedzmy, czy na jakieś decyzje, więc tutaj mamy brak kontroli, brak wpływu na coś, zależnie od Was lub niezależnie, więc tutaj może być po prostu oczekiwanie. I teraz dwie karty, które Wam się tutaj pokazały w rezultacie. Mam kartę Księżyca. Przy karcie kochanków, no to są po prostu zdrady, romanse, takie wiecie, ukrywanie czegoś, ok? Przed kimś, przed oczami czyimiś i tak dalej. Dla kogoś tu jest wielkie szczęście, bo mamy właśnie taką parę, która bardzo się kocha, ale niestety robi to w ukryciu, w tajemnicy. Ktoś nie chce o tym mówić głośno, ktoś się kogoś być może nawet nie wstydzi, tylko po prostu jakby nie może sobie pozwolić na obecny moment, bo być może jest jeszcze w jakiejś innej relacji, jeszcze jakieś inne sprawy tutaj mogą na to wpływać. Karta kochanków zawsze pokazuje moment, kiedy coś stoi na przeszkodzie, żeby o tym mówić, więc tutaj są te tajemnice, których się niestety nie da wykluczyć i przy tej energii, tak jak powiedziałam, tutaj to wszystko no, bardzo się ze sobą łączy. Więc dla kogoś jest tutaj niestety duże, duże rozczarowanie. Dla innych osób prawdopodobnie ktoś się będzie cieszył, więc no jakby mam nadzieję, że wy jesteście tymi osobami, które tutaj jakby albo wam ulży i po prostu się pożegnacie z jakimiś kłamstwami, z jakimś byciem w jakiejś relacji, która naprawdę dobrze nie wróży. A jeśli wam się udało wejść w jakąś relację, która przynosi wam dużo szczęścia, no to na pewno wiecie, jesteście świadomi tego. Jeśli nie jesteście, no bo przy karcie Księżyca mówi o tym, coś jest ukryte, więc lepiej o tym wiedzieć, w czym i na czym stoimy i wtedy będzie to szczęście jakby bardziej, jakby powiedzieć, oczywiste, tak? Będziecie sobie po prostu oczywiście zdawali z tego sprawę, w czym tkwicie, co jest prawdą, co jest kłamstwem i tak dalej, więc te tajemnice tutaj muszą być odkryte. Rycerz monet mówi o tym powolnym takim procesie, który się dokonuje, ale on idzie w dobrym kierunku takiej stałości. Coś stałego się tutaj ma zamiar zadarzyć. Pod spodem mamy króla monet, więc no to wtedy przyjmuje on taką energię troszeczkę negatywniejszą. Teraz zobaczę, przetasuję te karty, ale zobaczę, co nam tutaj się jeszcze pokaże Do tego waszego czytania, jaka energia, pieniądze, które mają tutaj do kogoś przyjść, albo coś, co niespodziewanego będzie jako niespodzianka, co przyniesie dla was niekoniecznie, wiecie, torbę pieniędzy, tylko bardziej w sensie takim dobrobytu, który w ten sam sposób na was może zadziałać, czyli coś bardzo pozytywnego, co się dobrze zakończy albo przyniesie jakiś, nie wiem, dobry kontrakt, powiedzmy, jakieś pieniądze. Teraz jeśli chodzi o tematy miłosne, to co się u was pokazuje? No macie pokazaną kariera i finanse, które są jakby tym głównym aspektem, który wpływa na to, jak wasze uczucia się układają. No i świetnie, tutaj w związku z tym macie jakby zgodność co do tego rozkładu. I teraz przyspiesz i ruszaj za tymi rezultatami, które chcesz uzyskać. Czyli jeśli wiecie, czego chcecie, to tu nie czekajcie na nic, ok? Tutaj trzeba przyspieszyć, trzeba się za to zabrać. Jeśli chodzi o finanse, czy pracę, czy coś, no to trzeba zadziałać w tym momencie. Nie przekładając tego, nie przekładać czegoś, tylko przyspieszyć ten proces właśnie. Ściskam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, no i do usłyszenia.